Paulina, ćwierćfinał za nami. Jaka tam atmosfera panowała u ciebie na górze?
Gorąca. Gorąca czasami jest tak intensywnie, że w sumie bardzo mocno trzeba się skupiać, żeby odnaleźć się w tym wszystkim. Także zawsze jest i wesoło, i no też bardzo dużo emocji, i bardzo dużo się dzieje.
Ty jesteś najbliżej tych uczestników. Czy między nimi jest sympatia, czy bardziej rywalizacja? Jak byś to oceniła?
Wiesz co, na pewno na początku jest bardzo wesoło, a po kilku odcinkach, jak już odpadają kolejne pary, nagle zaczyna się robić tak poważnie i ja tak mam wtedy, kurczę, już się tak nie cieszą wszyscy.
Czy już jesteśmy na tym etapie?
Jesteśmy na etapie poważnym, na poważnym etapie, chociaż teraz półfinał, finał, e, wrócą pary, które odpadły już z takim dystansem i radością, bo przyjdą zatańczyć i pobawić się już tak na luzie, na takim oddechu. E, więc znowu będzie radośnie, myślę, że bardzo radośnie w finale, ale teraz jest dosyć już poważnie.
Ale to jest zdrowa rywalizacja, czy taka rywalizacja, że coś tam sobie podcinają, coś sobie podkradają?
Nie.
Jak to jest?
Zdrowa, myślę, że z pewnym dystansem też na pewno wszyscy traktują te rywalizacje. Chodzi mi o relacje między sobą, że, że nie ma czegoś takiego, ja nie odczuwam e, jakiejś antypatii między uczestnikami, między gwiazdami. Raczej jest takie skupienie na celu, chcą zatańczyć jak najlepiej, ćwiczą w kulisach i naprawdę to wymaga... <laughs> To nic, <laughs> to nic.
Spoko, spoko.
I jest takie koncentracja i skupienie przede wszystkim na tym celu, no bo każdy chce naprawdę no trzy, dwie, trzy choreografie, tydzień na przygotowanie, nie cały tydzień zresztą, to, to jest, to jest bardzo krótko i oni muszą być skupieni, żeby, żeby tu dobrze zatańczyć.
A wiesz, co najbardziej zastanawia widzów Pomponika? Czy uczestnicy klną na jurorów, jak dostaną niskie oceny? Czy tam zdarzają się jakieś takie nieprzyjemne i niezręczne sytuacje, jak tam niska nota poleci?
Przy mnie nie, przy mnie nie, nie słyszę. Być może gdzieś w kulisach, w kuluarach, gdzieś, gdzie nikt nie <laughs> widzi, może, ale nie, nie wydaje mi się, nie, nie było takich sytuacji w tej, w tej edycji.
To mam do... A w innej były?
<laughs> Nie, nie słyszałam.
To mam do ciebie ostatnie pytanie. Dziś mieliśmy odcinek halloweenowy, w piątek też, nie, w czwartek było Halloween, w, w czwartek, wiesz, dzieci poszły do domów i w jednym domu rozdawali cukierki z gwoździami. Słyszałaś o tym?
Coś mi się obiło uszy, ale to dopiero dzisiaj.
No i co ty w ogóle sądzisz o takim występku, o takim zachowaniu?
Nie, no coś strasznego, żeby dzieciom rozdawać. Rozumiem, że to ktoś...
Tak, to wiesz, dzieci przyszły do jakiegoś domu i akurat te cukierki, które dostały, były z gwoździem.
No to nie był psikus, to, to był w ogóle zamach na zdrowie tych dzieci. Ja absolutnie uważam, że coś takiego powinno być karane.
Ty jesteś dobrą mamą, uczysz swojej córki, żeby nie brała od innych, ani nie chodziła z innymi? Co jej chcesz przekazać?
Chodzi ci, że tak po y, cukierki do ludzi, tak?
No, że wiesz, że jak ktoś coś chce dać, nie? To uczysz ją, żeby nie brała?
A, że dla cukierek.
Nie, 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 nie bierz od obcych?
Nie no. No nie, nie, nie. No nie uczę ją, żeby uważała przede wszystkim, ale też moje dziecko y, raczej jest rozważne i tak y, zastanawia się nad wszystkim.
Więc nigdy nie było tak, że ona z każdym, ona raczej się wstydziła. E, I w sumie tak się, tak dobrze, bo są dzieciaki, które pójdą z każdą ciocią, z każdym wujkiem, usiądą na kolana, pójdą, e, będą się bawić, wezmą cukierki. Także moje dziecko takie nie jest, raczej, raczej jest powściągliwe, <laughs> jeśli chodzi o relacje.
Spokojna mama jesteś po prostu.
No nie, no rodzic nigdy nie zazna spokoju, <laughs> więc wiesz, na pewno nie, ale, ale tak chyba mamy te, to wszystko tak poukładane i, i też na bieżąco uczymy ją wszystkiego, jak też rozpoznawać emocje, jak traktować innych. Wiadomo, że dużo niebezpieczeństw dookoła czeka także na, na dzieciaki.
Kurde, coraz więcej ostatnio.
Tak, no niestety tak, także trzeba uważać.
A ty wpuściłaś swoją córkę do internetu już?
Nie. Nie i mam nadzieję, że to się, znaczy chcę, żeby to stało się jak najpóźniej. Jestem takim rodzicem, który strzeże telefonu i trochę mnie, aż mam gęsią skórkę, jak widzę gdzieś dookoła ciągle rodziców wsadzających dzieciom takim maleńkim w wózkach, nie mówiącym jeszcze, telefony w dłoń, żeby oglądały bajki. Generalnie dużo też się mówi o tym, że jest to bardzo szkodliwe na rozwój e, dziecka, oglądanie filmów, filmików, e, bajek na okrągło, do jedzenia. E, no,
To kiedy będzie ten moment, że wpuścisz swoją córkę do internetu, taki odpowiedni twoim zdaniem?
wiesz co, nie wiem, nie, nie będę tego teraz określać, teraz skończę osiem lat, nie ma internetu, wiesz, że rodzice korzystają, czasami korzystamy e, wspólnie, ale to nie jest oddawanie, nie wiem, telefonu, tabletu czy komputera w ręce, w ręce dziecka, to na pewno nie. Ale generalnie dzieci widzą, że rodzice też pracują, e, prawda, przy komputerze i w telefonie także odpisujemy na maile e, i tłumaczymy jej to, że to jest praca, jednak staramy się, by ona to nie dostawała telefonu.
Dziękuję bardzo.
Proszę cię bardzo.